Dzień dobry, Paulina Nowicka, zapraszam na informacje Telewizji Gorzów. Dzisiaj w programie między innymi pięciu mężczyzn usiłowało zabić 30-latka.
Byli to zamaskowani napastnicy, a po drugie posługiwali się niebezpiecznymi przyrządami i narzędziami.
Przez uchylone drzwi padły strzały. Jeden z tych strzałów ranił pokrzywdzonego w rękę.
Nie będzie pokazu fajerwerków na Sylwestra.
Było wiele petycji obrońców praw zwierząt, ale też mieszkańców.
Dla mnie Sylwester bez fajerwerku to nie Sylwester.
Dzieci spotkały się z Bartkiem Zmarzlikiem.
Były tutaj wiwaty, oklaski, brawa, niedowierzanie.
Cieszę się bardzo, że wywołałem na tych dzieciach, na tych osobach taką radość.
Pięciu mężczyzn usłyszało zarzut usiłowania zabójstwa 30-latka. W miniony weekend przy ulicy Mikołajczyka grupa zamaskowanych mężczyzn za pomocą siekiery uszkodziła drzwi mieszkania i próbowała wejść do środka. Ostatecznie mężczyzna został postrzelony w rękę. Do sprawy zostało zatrzymanych jeszcze kilka innych osób.
Zdarzenie miało miejsce w godzinach wieczornych w dniu 15 listopada. Kilku mężczyzn usiłowało wtargnąć do mieszkania pokrzywdzonego. Używali m.in. do tego celu siekiery. Znajdowali się również w posiadaniu broni palnej.
Byli to zamaskowani napastnicy, a po drugie posługiwali się niebezpiecznymi przyrządami i narzędziami.
Nie udało im się do mieszkania wejść, do wnętrza, ponieważ pokrzywdzony zablokował skutecznie drzwi, natomiast przez uchylone drzwi padły strzały. Jeden z tych strzałów ranił pokrzywdzonego w rękę.
Pokrzywdzony w tym zdarzeniu 30-latek szybko trafił pod opiekę lekarzy, natomiast policjanci bardzo intensywnie pracowali na terenie całego województwa. Skutkiem tej pracy przede wszystkim funkcjonariuszy kryminalnych, było zatrzymanie 5 osób w okolicach Zielonej Góry. To zatrzymanie było realizowane z udziałem kontrterrorystów. Tego samego dnia zatrzymaliśmy także szóstą osobę na terenie Gorzowa.
Postępowanie w tej chwili prowadzone jest pod kątem usiłowania zabójstwa 30-letniego mężczyzny. W związku z tą sprawą 5 osobom przedstawiono zarzut usiłowania zabójstwa i w stosunku do tych osób prokurator skierował do sądu wnioski o zastosowanie tymczasowego aresztowania. Całe zdarzenie działo się w środowisku osób związanych z klubem sportowym Stilon Gorzów.
Nie będzie pokazu fajerwerków na Sylwestra. Prezydent Jacek Wójcicki podjął decyzję, że zamiast pokazu sztucznych ogni podczas sylwestrowej zabawy będzie pokaz świateł i laserów.
W tym roku rezygnujemy z pokazu fajerwerków na Sylwestra, dlatego że było wiele petycji obrońców praw zwierząt, ale też mieszkańców. Chcemy zobaczyć, jak ten Sylwester będzie wyglądał w trochę innej odsłonie, ze światłami, laserami. I zobaczyć też, jak mieszkańcy reagują na to, jak mieszkańcy przyjmą tego Sylwestra. Nie mówimy nie mówimy, że to jest Sylwester ostatni, że teraz już Sylwester będzie bez fajerwerków, ale chcemy taką próbę podjąć i myślę, że zobaczymy, jakie będą przede wszystkim reakcje. Miłośnicy zwierząt mówią tak, to jest świetny pomysł, natomiast wielu mieszkańców też mówi, kurczę, no raz w roku mamy wspaniałego Sylwestra, chcemy się bawić, chcemy też świętować, więc głosy są podzielone, zobaczymy, jak ten Sylwester wypadnie.
Dla mnie Sylwester bez fajerwerku to nie Sylwester.
Czyli fajerwerki powinny być?
Mogłyby być.
Ja nie znoszę wszelkiego hałasu i zgadzam się. Z wieloma rzeczami się z urzędem nie zgadzam, ale z tym akurat tak.
Nie wiem, czy to jest takie potrzebne. Uważam, że to są zmarnowane pieniądze. Można przeznaczyć na coś lepszego.
Kto ma zwierzęta, no to chyba jest przeciwko. Kto nie ma, no ale też i ptactwo. No jestem za tym, żeby zrezygnować.
Mniej miejsc do parkowania przy ulicy Wełniany Rynek. W miniony piątek rozpoczął się drugi etap testów w centrum Gorzowa. Został wprowadzony całkowity zakaz parkowania przy ulicy Wełniany Rynek, natomiast w północnej części ulicy będą mogły zaparkować wyłącznie auta realizujące dostawy. Te rozwiązania będą funkcjonowały do 30 listopada.
Na Wełnianym Rynku aktualnie trwa testowanie nowej organizacji ruchu. Wariant drugi, jeśli chodzi o w odróżnieniu od pierwszego, będzie polegał na całkowitej likwidacji miejsc tej północnej części Wełnianego Rynku. W tej chwili mamy tam 6-7 miejsc równoległych, w drugim wariancie ich nie będzie. Pozostałe miejsca parkingowe zostaną utrzymane miejsca tak dla dostaw i przejazd, który aktualnie funkcjonuje. Generalnie prace, które prowadzimy, testy tych organizacji ruchu, które trwają aktualnie, one mają na celu wypracowanie takiej optymalnej organizacji ruchu, która miałaby wspierać takie zmiany, które mają powstać w centrum, czyli stworzenie takiej przyjaznej przede wszystkim pieszym uczestnikom ruchu, rowerzystom oraz stworzenie takiego atrakcyjnego miejsca w centrum.
Jest na razie bałagan i to jest najgorsze.
Powinni w ogóle usunąć tu ruch samochodowy z tego miejsca.
Bo tutaj mało miejsca jest, samochody bez przerwy krążą, nie mają gdzie stanąć, także w sumie ja uważam, że powinni tutaj całkowicie zakazać ruchu samochodowego.
Strasznie to przeżywamy. Strasznie. Ja na przykład mam mieszkanie w tym fyrtlu od wejścia tutaj od Hawelańskiej i mam własnościowe, a karty dla, to znaczy te tak zwane parkingowe, nie mogę otrzymać, bo nie mam samochodu. A do mnie czasami przyjeżdża ktoś z rodziny, no to nie wiem, gdzie on sobie zaparkuje teraz.
Sporo uwag pojawia się natomiast ze strony przedsiębiorców. Tutaj z całą pewnością wiemy już, że pewnej korekcie tych planów, które mamy, będą musiały ulec lokalizacje i liczba miejsc dla dostaw, bo tutaj rzeczywiście najwięcej uwag właśnie spływa związanych właśnie z tą kwestią lokalizacji i ilości miejsc dla dostaw. Odbiór mieszkańców jest raczej pozytywny. Są przede wszystkim zadowoleni ze sposobu uporządkowania parkowania właśnie w parkingach w tym rejonie, w którym testujemy nową organizację.
Uczniowie szkoły podstawowej nr 21 przy ulicy Taczaka spotkali się z Bartoszem Zmarzlikiem. Mistrz świata na żużlu wywołał sporo emocji wśród małych kibiców. Szkoła chce w ten sposób promować zdrowy i sportowy tryb życia.
Cieszę się bardzo, że wywołałem na tych dzieciach, na tych osobach taką radość. Dopiero jest wszystko to przed nami, aczkolwiek dla takich chwil też warto żyć i gdzieś tam swoją osobą pokazać, że można jakby, nie wiem, żeby też głupio to nie zabrzmiało, inspiracją i żeby po prostu zarazić ich też do sportowego trybu życia, bo na pewno są to endorfinki szczęścia i lepiej się żyje.
Szkoła stara się o certyfikat szkoły promującej zdrowie. W zeszłym roku naszym takim celem było propagowanie odżywiania, a w tym roku postawiliśmy na aktywność fizyczną, czyli ruch. Ruch to zdrowie. No, były tutaj wiwaty, oklaski, brawa, niedowierzanie, entuzjazm bardzo, bardzo.
Wielkie otwarcie sezonu na lodowisku Słowianki. Na mieszkańców Gorzowa i gości czekało wiele atrakcji. Była dyskoteka na lodzie, ogniste pokazy oraz taniec w rytmach latynoskich.
Widać, że nasi mieszkańcy i miłośnicy lodowiska byli bardzo stęsknieni tego, żeby się z nami pobawić. Co prawda lodowisko funkcjonuje już od 4 listopada, ale chcieliśmy w tym roku zrobić coś wyjątkowego dla naszych klientów. I tak oto powstała ta niesamowita impreza, czyli wielkie otwarcie sezonu 2019-2020.
Najbliższa impreza to już będzie 6 Grudnia, czyli impreza mikołajkowa. Także wszystkich zapraszamy na Mikołajki. Też oczywiście będą Mikołaj, będą gry zabawy, będą śnieżynki, oczywiście będą też nagrody.
Niebezpiecznie na trasie S3. W niedzielne popołudnie na drodze ekspresowej nr 3 z Gorzowa doszło do wypadku z udziałem Mercedesa i Hondy. Według wstępnych ustaleń kierujący Hondą z niewyjaśnionych przyczyn uderzył w tył Mercedesa. Następnie auta dachowały.
Z nieznanych przyczyn doszło do zjechania, powiedzmy, z pasa ruchu i zderzenia się dwóch samochodów, w wyniku czego obydwa pojazdy dachowały, znalazły się w rowie. Ucierpiały w tym wypadku cztery osoby, które zostały zabrane do szpitala. To był kierowca Mercedesa i pięć osób, które podróżowały pojazdem Honda, z tego siedmioletnie dziecko i dwójka dorosłych.
Dziękuję Państwu za uwagę. Na kolejne wydanie informacji zapraszam jutro o godzinie 17:30. Do zobaczenia.